A zaczyna syć, no w tej, kiedy, bo przecież przedtem nie było nic ani w sklepach, ani nika. Ba córce bratówka posłała jej, ty, bo tam w Ameryce, to jak poszedł do sklepu, no to dał całość kilo na jeden gorset. No i ona posłała i przy tym robiła i godo chciała to syć gorset, no ale godo ja nigdy nie to zarobiła, a wyście syła te puńcoje, no to już wiecie, jako to wy to zrobicie. No i przyniosła towar. A o towar tale było bieda, to nie było dojścia nika. No ale tu ona przyniosła, no to ją też wzięła i zaczyna. Pierwsze trzeba pomierzać człowieka, kiedy je, jak jest, niech będzie jaki chce, no to trzeba go pomierzać. Potem zrobić se formę. Zaczynam od gwiazdy syć, idę se tak, syjem se. I mnie to nie robi żadnego stresu ani nic. Ma se to tak, ino kreskę włożę, albo i nie, no policzę se, nie trzeba mi tego, bo to się sije, to się to i na pamięć umie. Ale to trzeba wszystko se liczyć. Liczyć, co byś miał parę, co by się te kółeczka sodziły, co by to te listki takie były na tym dziewięciorniku, nie? A potem dopiero te robisz te, na liście, no to robisz obwódkę, to prosto, co byś wiedział, jako, co by to było jedno, drugie piękne było. No. No to se zrobię, no i tu se wysijem, a tu już muszę mieć wszystko tak. Kiedyś nie ten robiła, to musiała to wszystko tak obrysować, trzeba było pięknie to obrysować i w ten sposób zaczynać syć. Tata mój wysyłał portki te góralskie, te przynosili mu ci, co syli, to weskrowane przynieśli, no i on se wzór rysował i on sył kolorowami te portkami. No to mnie było takie, no bo te, no bo ta igła była zawsze też od mała, to, nie, to jest już takie wrodzone chyba w człowieku. No to one to przecież potem robiły same i same teraz, tamta to wzorów takich rozmaitych na ten robi. Już, już, no tak, nie trzeba ani formy, ani niczego, i no se tak potem robi już.
Ja skończyła szkołę w Szpulki, tak zwane Szpulki, i właśnie tam my w szkole haftowali i no, że ja była na tym dziale, który haftował niciami cuchy, my haftowali, a nie, po prostu nie gorsety. Ale z czasem mi się bardziej spodobało to, że jak skoro mama syła, to wola gorsety, no nie? Haftować. Trzeba w ogóle nauczyć się, jak się przez blaskę korolik przekładać. I żeby to robić regularnie, no to trzeba poświęcić trochę temu czasu. No i samo to, żeby to równo wychodziło, no nie? No to ja nie wiem, tak do perfekcji, co by dojść, to trzeba dojść z kilka, <laughs> ze 2 lata, co by dojść do takiej, co by już to tak płynnie szło, no nie? Najpierw trzeba, ja tak przynajmniej robię, wycinam formę z aksamitu w zależności od wielkości, na kogo to ma być. Czy na dziecko, czy na młodzież, czy na jakąś też są osobę. I jak to powycinam, nakładam na taki tamborek, jak tu widać, i rysuję wzór, jak dziewięciornik. Ja po prostu nie odbijam dziewięciornika, ino go rysuję, zaznaczam najpierw środek, kany ma być gwiazda, i od tego robię se wzór. Rysuję środek gwiazdy, syję, a później te do gwiazdy listki, a listki dorysowuję już na bieżąco, co już w tym. Nie odbijam po prostu, ino gdzie mi pasuje, no to rysuję listek. I tak, wygląd to każdy se robi pod siebie po prostu. Ma jakiś wzór se opracowany swój i po prostu go tak jakby <laughs> robi cały czas jeden i ten sam. No można coś se zmieniać, ale to jest kwestią tego gustu każdego, no nie, jak po prostu to widzi, no nie? Jak się wycina, no to dwa przody, tył, no i kaletki, no. A jak się syje na gorsecie kaletki, to wzór może być tak, że może być tak listek i gwiazda, a może być tak, że się syje jeszcze tak pół gwiazdy i liść, że wszystkie kaletki wtedy są jednakowe, no nie? Do dziewięciornika. Tak samo i w złotogłowach też można syć motywy, co są w środku, się znajdują, no nie? Na gorsecie, to z tych bierze się na kaletki takie motywy, no niektóre. Albo się wszystkie jednakie, albo się powtórza co drugi jakiś motyw tego. I przede wszystkim dla rodziny, przede wszystkim. Bo jak są uroczystości jakieś rodzinne czy coś, to przede wszystkim dla rodziny. Ale też zdarza się, że mam takie panie, które im robię.
Raz na jakiś czas to robię komuś spoza rodziny. Bo nikt nie chce tak siedzieć, bo to po prostu jest taka sprawa, że jak już zaczniesz coś robić, to musisz te kilka godzin poświęcić na to, żeby coś widać było na tym tamborku, że się syje. A młodzi nie chcą teraz tak siedzieć, wolą w ruchu, no nie? To jest taka praca bardziej siedząco i monotonna, no nie? Bo bez przerwy powtarzasz to samo, te koroliki wkłados, wkłados, to jest taka trochę monotonia.